Cześć, słuchajcie, witamy Was serdecznie, Ewelina Rzymańczyk z tej strony.
Magda Dzierżanowska.
Madzia.
I Dawid Pławecki.
Słuchajcie, <laughs> my dzisiaj tutaj spotkaliśmy się w takim e, niesamowitym i sympatycznym gronie. I e, pomimo tego, że poznaliśmy się dosłownie dwa dni temu, z, e, mówię tutaj o Dawidzie, <laughs> Damianie, nie wiem dlaczego tak, tak mi jakoś przyszło do głowy.
Mateusz pasuje.
Słuchajcie, my, to jest taki nasz początek, słuchajcie, wielkich, wielkich zmian, takiej wielkiej zmiany i takiego dużego projektu. Mamy, słuchajcie, wspólne flow, <laughs> mamy bardzo podobne zainteresowania i dzisiaj, słuchajcie, tak na luzie, właśnie tutaj w, w Poznaniu chcemy sobie po prostu o, o tych planach, o tym projekcie po prostu pogadać i przekazać Tobie po drugiej stronie, jaki jest to projekt, czego dotyczy i o co chodzi z tym całym naszym flow. <laughs>
I jakie mam doświadczenia, jeśli chodzi o każdego z nas.
Dokładnie. Dokładnie. Słuchajcie, jeżeli chodzi o Dawida, Dawid, słuchajcie, jest ekspertem, jeżeli chodzi o dietetykę. Słuchajcie, to jest bardzo ogólny taki temat, natomiast w związku z tym, że my preferujemy jakby zdrowy styl życia, lepszy styl życia, bardzo lubimy trenować, również zdrowo się odżywiać. Pomimo tego, że widzisz tutaj na stole <laughs> ten półmisek z ciastem.
To jest atrapa.
Tak, no właśnie, bardzo, tak, bardzo trafne spostrzeżenie. To, to jest, słuchajcie, też taka pewna, tak, to jest też, słuchajcie, taka pewna pokusa, yy, z którą myślę, że nie jeden, nie jeden z Was, nie jedna z Was na co dzień walczy.
Szkoda to się zmylić.
Ja też, yy, to jest też moja taka pięta Achillesa i też mam z tym problem, ale słuchajcie, nie o tym. Yy, w, jeżeli chodzi o generalnie kierunek, Dawid, powiedz, jak to wygląda pod kątem Twoich doświadczeń i powiedz, co, co wielkiego mamy, słuchaj, w planach. <laughs> Jak Ty to widzisz, słuchaj, na dzień dzisiejszy.
Jeśli chodzi o moje doświadczenia, to są dość duże, ponieważ jeśli chodzi o zmianę sylwetki, w ogóle odchudzanie, bo tak naprawdę to jest mój taki konik, no to próbuję, próbowałem to już tak naprawdę osiem lat temu. No i przez te wszystkie lata, aż do zeszłego roku, to były tylko próby, testy. Natomiast od zeszłego roku zgubiłem już trzydzieści dwa kilogramy. Na ten rok plan
Słuchaj, ale przepraszam, od zeszłego roku, ale dokładnie. Pamiętasz?
dokładnie od lutego.
Okej, czyli już rok, taki rok czasu.
Rok, rok czasu dokładnie i parę miesięcy.
Mhm.
A czy to dokładnie będzie rok i dwa miesiące za chwilę.
Mhm.
Będzie mijać. Ale do końca tego roku w planie chcę przekroczyć pięćdziesiąt kilogramów.
Wow.
Na minusie oczywiście. To jest taki mój cel. Myślę, że jak go osiągnę, to później wszystko zależy od tego, jak siebie będę widział w lustrze.
No Na pewno.
Dalej, dalej będę planował, co chcę osiągnąć. Czy może przybrać trochę masy mięśniowej i fajnie ją wymodelować, czy może jeszcze coś więcej zrzucić, tak?
Mhm. Mhm.
Ale już wiem, że jeżeli zrzucę te, te tak naprawdę siedemnaście kilogramów, osiemnaście, które mi zostały, to będzie już naprawdę wynik świetny.
Mhm.
To ja mam takie same doświadczenia jak um, Dawid, z tym, że bez efektu, czyli tutaj do tego momentu chodzenia gdzieś wokół tego i, i przymierzania się różnych prób i błędów z różną skutecznością. I ja skończyłam psychologię, w związku z czym w naszym projekcie będę zajmować się motywacją, ale przede wszystkim będę pracować teraz nad swoją własną motywacją, bo to jest to, z czym lokalizuję, że na chwilę obecną mam, mam największy problem, bo już teoretycznie wiem, jak się odżywiać, teoretycznie spróbowałam już różnych rozwiązań, które no, wiem, że działają, natomiast dla mnie trudnym jest to, żeby je rzeczywiście zastosować. No i tutaj cała nadzieja, słuchajcie, w Dawidzie, <laughs> że um, my mamy taką, taką właśnie umowę, mogę trochę zdradzić, mam nadzieję, że Ewelinka tu mnie nie będzie kopać pod stołem, <laughs> że, że właśnie mamy taki, taki projekt, że Dawid um, ustali nam e, dzisiaj dietę i plan działania i będziemy tutaj stosować to intensywnie i dzielić się też na bieżąco z Wami efektami.
No nie przesadzaj, proszę cię, nie jestem takim tyranem.
No i powiem Wam, że ja jestem bardzo zdeterminowana.
<laughs> Super. Słuchajcie, a jeżeli chodzi o moje takie krótkie doświadczenia, e, związane na przykład z, nie wiem, z odżywianiem się i tak dalej, e, słuchajcie, generalnie wszyscy, wszyscy po prostu wiedzą o tym, że, nie wiem, trzeba się odżywiać bardzo dobrze, trzeba aktywnie, nie wiem, funkcjonować, żyć i tak dalej, trzeba pić dużo wody i w ogóle nie jeść chleba i tam, nie wiem, takie jakieś różne mity też funkcjonują. Dawid e, ma jakby taką bardziej precyzyjną już wiedzę na ten temat. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, słuchajcie, i sposób jakby zrzucania kilogramów, bo ja też mam jakby swój cel do osiągnięcia i myślę, że tym razem mi się po prostu uda, czyli po wielu nieudanych, <laughs> że tak powiem, próbach, przepraszam. Ale ja z kolei, słuchajcie, słuchajcie, uwielbiam aktywnie spędzać swój czas, trenuję bardzo regularnie. Nie robię tego, słuchajcie, na siłę, w, wprost przeciwnie, sprawia mi to, słuchajcie, ogromną frajdę. Uwielbiam chodzić na fitness, zawsze jak wchodzę gdzieś tam na salę, to te czterdzieści czy też pięćdziesiąt minut, bo to jest taki optymalny czas, czy też nawet maksymalny, żeby, nie wiem, aerobowo po prostu wykorzystać maksymalnie swoje możliwości. Z czasem oczywiście one są coraz wyższe i podnosimy sobie pułapy i trochę poprzeczkę, ale jeżeli Ty dzisiaj po drugiej stronie masz problem z tym, żeby na przykład wyjść, słuchaj, pobiegać albo popływać, albo w ogóle jesteś w takim jakby momencie, gdzie nie wiesz, co tak na dobrą sprawę sprawia Ci tą frajdę i przyjemność, to też wiem, że tak powiem, <laughs> w jaki sposób ten kłopot rozwiązać, bo uważam, że bardzo dużo ludzi ma z tym kłopot i ja też, słuchajcie, byłam na takiej drodze, byłam w takim momencie swojego życia, kiedy po prostu sobie siedziałam i myślałam, Boże, ja nie wiem, po prostu tak, biegać nie lubię, pływać nie lubię, źle się czuję po prostu z, gdzieś tam ze swoją nadwagą i z tymi kilogramami. Ja oczywiście wiem, że warto i trzeba się dobrze odżywiać i wydawało mi się, że dosyć dobrze mi to idzie, aczkolwiek no nie było jakby widocz-, nie było to widoczne, słuchajcie, w efektach. Natomiast jeżeli połączymy jakby te dwa aspekty, czyli właśnie, właśnie treningi, czy też ćwiczenia, tak, aktywność, jakąkolwiek, słuchajcie, najważniejsze jest po prostu zacząć i znaleźć to, to, ten swój taki fajny, dobry kierunek, te, te treningi, te ćwiczenia, które nam po prostu odpowiadają i do tego dołączyć dietę, bo statystyki, słuchajcie, mówią tak, że osiemdziesiąt procent, kiedyś rozmawiałam z taką moją koleżanką kulturystką, ona mówi, ja mówię, słuchaj, czytałam tak wielokrotnie gdzieś tam w prasie i tak dalej, w internecie, że siedemdziesiąt procent, siedemdziesiąt pięć procent to jest dieta, a reszta to jest, to są treningi, tak, czyli aktywność fizyczna. A ona mówi, słuchaj, Ewelina, to osiemdziesiąt procent, to jest osiemdziesiąt, nawet trochę więcej niż osiemdziesiąt tam.
Treningi?
Nie, nie, dieta.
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 Mhm.
Czyli to, co, to słuchajcie, to, co, to, co, to, co jemy, czym na co dzień się odżywiamy, czyli jesz, jesteś, jesteś tym, co jesz. Takie, słuchajcie, po internecie też śmieszne memy chodzą. Jesteś tym, co jesz, to muszę zjeść jakiegoś sportowca. <laughs> Nie wiem, czy widzieliście to.
<laughs>
No, to, no, to są takie, słuchajcie, śmieszne nieraz sytuacje i niuanse.
Mm.
Natomiast no my, że tak powiem, jesteśmy praktykami, czyli tak jak myślę, że każdy, każdy z Was po drugiej stronie gdzieś tam podejmował próby, nie udało się, że tak powiem, uzyskać takich wymarzonych efektów i po prostu poddajesz się, gdzieś tam zapominasz, wracasz w ogóle do rutyny i tak dalej. Natomiast my naszym jakby projektem i naszymi wyzwaniami, naszą metamorfozą chcemy pokazać Tobie, że, że w grupie siła przede wszystkim, czyli grupa wsparcia i, i tego, że mamy jakby świadomość swoich po prostu możliwości i tego, że motywacja jest naprawdę ważna i damy po prostu radę, nie?
Tak jest.
<laughs> Dokładnie tak.
Ja też uwielbiam ćwiczyć, yy, słuchajcie, no wiem mniej więcej, jak się yy, odżywiać. No i teraz jestem bardzo, bardzo ciekawa, yy, Dawidzie, co tu się będzie działo przez te najbliższe dziewięćdziesiąt dni, kiedy podejmujemy to wyzwanie?